Czy wiesz, jaki rozmiar koszuli nosisz? Czy chcesz sam w precyzyjny sposób wybrać jej rozmiar dla siebie? W krótkich trzech krokach przedstawię Ci podstawowe informacje, które usprawnią wybór odpowiedniej koszuli. Pierwszy krok, najłatwiejszy. Jaki masz wzrost? Nasza marka produkuje koszule w czterech przedziałach wzrostowych. Od przedziału oscylującego w granicach metr sześćdziesiąt cztery do metr siedemdziesiąt centymetrów do ponad dwóch metrów wzrostu. Drugi krok. Jaki masz rozmiar kołnierza? Produkujemy koszule w standardowych rozmiarach od S do X X L i dodatkowo specjalną kolekcję zwaną Extra Size od trzech do pięć X L. Trzeci krok. Ok, mamy już wzrost i rozmiar kołnierza. Pozostaje nam ostatni punkt, sylwetka. Nasza marka szyje koszulę w dwóch podstawowych krojach. Slim Fit, czyli koszula dopasowana, i Regular Fit, koszula klasyczna. Dodatkowo znajdziesz w naszej kolekcji koszulę w sylwetce Extra Slim Fit, która mocno przylega do ciała. Zakończyliśmy etap trzech kroków. Mam nadzieję, że informacje, które otrzymałeś, będą cenne przy kolejnych zakupach. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o naszych produktach, zachęcam do śledzenia naszego profilu. Do zobaczenia.